No, kamera się trochę naładowała. To może chwilę pożyje. Teraz tak, odkręciłem całą tą płytę. To tutaj chyba jest ciasno na tym na łożysku osadzone. O, tutaj jak ciągle kapie, ale kapie sobie do bańki. Wkręciłem śruby długie, 3 sztuki, 1, 2, 3. A tu sobie dzięki tokarce zrobiłem takie, nie wiem czy to widać, czubek taki trochę jest ten mniejszy, podtoczony. Otwory tutaj poprawiłem, bo tutaj się wkręca jedną, tam akurat A nie tą schwyciłem. Drugą po prostu, żeby nie tego, nie rozklapnąć tego gwintu. Tylko gdzie to jest teraz? Kurde, dobra. Tak to się tutaj uświnie o to wszystko. No i zobaczymy. Teoretycznie kręcąc tymi śrubami powinienem odjechać z całą tą płytą, a łożyska albo wyjdą z tym, albo zostaną na wałku. To zobaczymy, gdzie tutaj kamery, tak żeby to coś było widać, bo kurde, na gąsienicę. O, może tak, dobra. Klucz, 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 19 nasadkę. Albo udarowym zobaczymy. Tu dojdę, ale tam nie dojdę. Już coś idzie. Tylko że muszę dwie kręcić, a nie jedną. No może z przedłużką. Dobra, ręcznie to będę kręcić. Tu bym sobie od razu te pigmaty. Nie wiem, czemu to jest pig, czy pig, czy to od świni, czy co to znaczy, to ja nie wiem. <clears throat> Ha, idzie. Tylko że tu coś nie idzie teraz. Albo gwint poprawić jeszcze bardziej. Z tamtej strony poszło. Boję się mocniej kręcić, bo czasem ukręcę, kurczę. No zobaczymy. Pada? Chyba, bo coś tak słychać.
Dobra. Już szczelina się zrobiła tutaj. Całe o. To dobry znak. Oby to te śruby wytrzymały. To jakieś, co to mam? 8,8. Ale tamta strona lepiej idzie. Tak patrzę, wiecie co? Tu bym sobie może... No dobra, poleci olej, to najwyżej tą bańkę na chwilę zabiorę. To pewnie poleci, bo tu korek spustowy, nie ta śruba. Kurde. Może być tu pod tą pokrywką jeszcze jakiś ten... Bo coś za bardzo mi się to pręży. No właśnie. Gdzie ja te śruby mam? Tu mam wszystkie, dobra. Śruby to już pokazywałem, ale o, jak śrubki wyglądają. Gwinty czyściutkie. Dobra, tam zostawimy tak. I co my tu mamy? Nie, to jest chyba łożysko, tylko wałeczkowe, że nie ma. No powinno teoretycznie to iść, ale będę próbować powoli.
Kurczę, tu bym ten gwint chyba musiał poprawić jeszcze, bo no, tam idzie ładnie. Się szczelina robi coraz większa, a tu nie mogę dać rady. Muszę patrzeć. Maszynowy gwintownik. Chyba mam taki z płaskim czubkiem, bo to coś tutaj ta śruba za opornie idzie. No, popróbuję jeszcze to. Nie, śruby gwintu nie przeciągam. Ale dobra, gwintownik i <clears throat> mam taki, o, z takim, że płaski jest z przodu, że on tak do takich otworów nieprzelotowych to nawet taki chyba w miarę ten WD sobie popsikam, bo WD to ja tutaj to chociaż ten syf trochę wymyję, wypłuczę. Gdzie ten gwintownik tu? No i żebym nie ukręcił. Coś chyba lampka się już kończy. No jeszcze brudu tam było w środku. Nie będzie widać pewnie.
O. I teraz połowa sukcesu. Kurczę, klucz spadł. Już się tu rozchodzi. Może kamerę. Kurczę, tak tutaj dam na górę. Gdzie to tutaj jest? Dobra. Tak niech będzie. Bo ja to bym chciał zawczasu złapać jeszcze, chociaż to trzymać nie muszę, bo mam na tych śrubach tutaj. Tu idzie chyba kołek ustalający, wyciągam stąd. Trochę tutaj siknę na to miejsce. <clears throat> Ale łożysko chyba tutaj w miarę równy opór stawia. Tamta idzie lżej, dużo lżej. Tam jest kołek ustalający, czy na samym dole. Ale o dziwo przez korek cały olej zszedł spustowy, bo tu nic nie leci. Tylko patrzę, część łożysk idzie z tym. Zostanie, a część wyciągnę tutaj z tą pokrywą. Już końcówka chyba, bo na boki zaczyna mi... O, tam już mamy luz.
Dobra. To już chyba mamy do końca. Rękawice sobie ubiorę. Tak, to już jest nasze. Patrzę, czy nic mi tutaj nie poleci. Dobra. Teraz muszę wykręcić te trzy śruby, na których to wisi. No to już sobie wezmę kluczem udarowym, żeby to było szybko i jedną ręką. Ciach. Jedna. Druga. O, tu już jakiś pierścień, ale skąd taki dystansowy? To właśnie jego widziałem, ale co to takiego? Taki widać pokancerowany trochę. I z tej strony ze stożka. Tak to było, dobra, tak położę na razie. No i będziemy patrzeć. Tam mam... Aha, tamten wałek wyszedł tak. Te śruby sobie wykręcę. Albo tą wykręcę, bo tamta druga to ma... Za tym takim jest co hydromotor był i jej tam nie wyciągnę. Skąd to kurczę ten pierścień tutaj się wziął? Tak jakby to... A, to może tu było przed łożyskiem. Jeszcze zaraz zobaczę, bo takie mam sobie wydrukowałem kiedyś na maila. Dostałem od tego z Komatsu, od pana Przemka, jak szukałem tego koła. I to widzicie, oryginalne koło to jest z takimi wycięciami, a tam to było dorabiane. 14, o, to jest pozycja 14, ten pierścień. I gdzie to teraz tutaj? No dobra, muszę jeszcze patrzeć w komputerze. 14, 15 łożysko, tak, no to będzie między łożyskiem a... Dobra. Czyli nic tam luzem <clears throat> nie leżało, bo nie byłoby nawet miejsca na to. Ciekawe, ile to waży taka blacha. Kurczę, muszę ściągnąć tego. Która to jest, bo to jeszcze dzisiaj Do Lubasza muszę jechać. Ale to tak koło piątej chyba. Czy po piątej. To jeszcze czas. Zobaczę sobie. To takie... A kurde. Jak to chwycić, żeby... Na ten kołek może wstawię. O właśnie. Tak. To wykręcę. Pada. Tu słyszę po dachu, że pada. O kurczę. O. Eleganckie. Dobra. Później będziemy weryfikować jeszcze koła zębate, łożyska. Uszczelka ładna w jednym kawałku. No i teraz co tu mamy? Tam nam zostało łożysko od wałka atakującego. Kurczę, ta lampa to tu patrzę, miga w kamerze. Tu mamy koło pośrednie. No i te duże, to w tą stronę jednak będę musiał ściągać koło. Nasze łożysko, koło. Tam jest taka tuleja chyba jeszcze na dystans. Z tego co... Ale tam jest olbrzymie łożysko od strony koła tego tutaj napędowego. O, dobra, idę, bo to kurczę za dużo to nie mam. I zobaczcie, 100 lat maszyna ma, a ile tutaj jest bałaganu na dole tylko. Kurczę, jak to tu świeci, żeby to coś było widać. Odlew cały czysty, łożyska ładne na powierzchni. Nie wiem, czy to tam widać, nie widać, ale trochę takiego jakiegoś, wiadomo, że to będzie, no to są metal o metal 3. O, taki syf. Ale najważniejsze, że koła zębate nie są jakieś szczerbate. No dobra, to chyba zmontuję, bo to jeszcze przed obiadem też tutaj ten Kręciłem sobie trochę ten hydromotor, wyciągałem. I tutaj mówię, tu sobie tymi matami zapchałem zasilanie, powrót, czy to tam, no zasilanie, powrót, to zależy, w którą stronę się jedzie. A ten od, co jest przelew tutaj, takie to coś, no to tu jest zaślepione, już całe się napiło. Bańkę podstawiłem, <clears throat> a tak w miarę ładnie, sucho pod spodem, na posadzce. No i tyle. Dobra, to będzie pierwszy odcinek z tego demontażu. Na razie, cześć.